Elitarna drużyna debili.
Dwóch debili, jeden pedofil.
Elitarna drużyna pierścienia. A czekaj, kto jest pedofilem w takim rozrachunku?
<laughs> No jak myślisz?
Jest jednak ciutko bliżej. Ej, bo chyba zabiłem Cichawę.
Oby chuja.
<laughs> Chodź! Nie.
Ciekawa, wchodź!
<laughs> O, cholipka.
Albo nie wchodź, nie wchodź! Jest po naszej stronie!
Żartowaliśmy!
Do prawej idzie!
Kółko robisz! <laughs>
Zabiję cię!
Tępy idiot. Ja pierwszy idę.
Jolo! O cholipka! Żyjesz?
How do I make this? Oh, please, please, God, someone, please. Let me do this, let me do this, let me do this. Yes! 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 No! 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 Fuck! Shit! Cunt! Balls! Oh! Oh my fucking god! Oh my fucking god! Oh my fucking god, man! You cannot be serious. You cannot. You're taking.
Przez to. Hej, seksiaku. Mua.
Patrzysz na niego?
Chodź. Tak. Sam możesz na niego patrzeć i uciekać. Nie tędy. O, jest braken nad nami.
Nad nami to znaczy gdzie? Ale tam jest fire exit, jak chcesz wyjść.
Gdzie?
No, przy tym koledze właśnie. To za nim jest.
A, to idziemy. Ej. Aż bal.
Ku!
O chuj. Kumpel, dogadamy się. Mam dla ciebie propozycję. Ty sobie stój tu. A ja se pójdę. No i chuj. O chuj. Mam dla ciebie trade'a. Ty se pójdziesz stąd, to nie? Czy puścisz mnie? O chuj. Przecież patrzyłem się. Kur! Fuck. Kumpel, dogadamy się, zostaw mnie! Jak coś jest, maska jedna. Jak nie... O chuj. Chuj! Maska tam jest jak coś. No kur, zostaw mnie, kumpel! O, ho, ho. Zostaw. No nie, nie! Nie! Kur... Okej, Ciekawa został właśnie wdupiony. To sobie wezmę chociaż jego ciało. Jak tylko tego użyć.
Chyba tak. Witaj, ciekawa. Chodź, pójdziesz ze mną. A jak głuszek? Jak mogę zmienić? Nie, nie tak. Mhm. Czy jestem ostatnim żywym? Dobra. Nie, nie, nie! Wróć! Wróć! Nie! No i super! No to pięknie.
Ta mina XD.
Jaka mina? A czekaj, tu jest kluczyk.
A taka chujowa.
No, podnoś. Jesteś.
Ja tu rozmawiam z naszym furasem, okej?
Aha, dobra, dobra. Co ty, debilu, zrobiłeś? <laughs> O, nie wiem, jak można wleźć jeszcze. Kur! Goni mnie pająk, umrę za chwilę. Używaj tego. O chuj!
Nie mogę, nie mogę! Uwierz w siebie!
Aha, szybciej! Dobra, nieważne, poradziłem sobie. Żyję. O, a Guszek. Widzisz to wielkie czerwone gówno? Okej, Guszek nie żyje.
お兄ちゃん。